tvPodkarpacie.pl.
W ubiegłym roku zakończyła się przebudowa drogi Prusiek - Wysoczany, na którą powiat zaciągnął blisko 10-milionowy kredyt. O niedawnym otwarciu drogi mieszkańcy zdążyli już zapomnieć, jednak dla urzędników to niemały problem, ponieważ powiat nie odzyskał jeszcze 6-milionowej dotacji.
Problem tkwi w samej procedury poświadczania wydatków, ponieważ projekt został zrealizowany w partnerstwie ze Słowakami, więc zależność jest taka, że partner projektu jest uzależniony od partnera wiodącego, partner wiodący natomiast od wspólnego sekretariatu technicznego, a wspólny sekretariat od Ministerstwa Rozwoju Regionalnego.
W efekcie oznacza to urzędniczy galimatias, który w Polsce chyba nikogo nie szokuje, jednak radni chcieliby te pieniądze już odzyskać.
Ślimaczy się sprawa odzyskania dotacji, niemniej jednak z tego, co na dzień dzisiejszy jest mi wiadome, środki w wysokości 6 milionów złotych mają wpłynąć w sierpniu bieżącego roku.
O takich zapewnieniach również słyszał radny Drozd, który jednak sceptycznie podchodzi do takich deklaracji.
Jeszcze nie udało się odzyskać. Mamy na razie zapewnienia kolejne o możliwości wpłynięcia tych pieniędzy na konto powiatu, ale takie zapewnienia mamy już od pół roku, także poczekajmy, aż przyjdą te pieniądze, wtedy będziemy mieć uśmiech na twarzy i będziemy się z tego cieszyć.
Natomiast starostwo uważa, że cieszyć się już można, bo termin odzyskania 6 milionów wydaje się być realny.
Powiat sanocki przeszedł dwie kontrole z Urzędu Wojewódzkiego, poprawnie, bez wskazania błędów merytorycznych i formalnych. Natomiast końcówką czerwca przeszliśmy kontrolę ze Wspólnego Sekretariatu Technicznego i również nic nie zostało tutaj wykazane błędnie i nie została żadna nieformalna kwestia również pokazana.
Jeżeli tak było, to wypłata kasy jest już tylko formalnością, jednak radni uwierzą, jak zobaczą.
Może cieszyć, będzie cieszyć, bardzo tych pieniędzy powiat potrzebuje. Sytuacja finansowa powiatu nie jest to tajemnicą, nie jest w chwili obecnej zbyt dobra i te pieniądze znacznie poprawiłyby możliwość naszego funkcjonowania, płynność finansowa byłaby zachowana. No, bardzo czekamy na te pieniądze.
Czas oczekiwania według wstępnych informacji ma wynieść 3 tygodnie. Oby tak było, bo coraz trudniej się wierzy w trwający nieskończoność urzędniczy galimatias.
tvPodkarpacie.pl.